Dziś pierwszy dzień jesieni, w związku z tym jesiennym akcentem serdecznie Państwa witamy. Małgorzata Dzieciniak.
I Robert Chodyła.
Witamy serdecznie.
Jesienny akcent nie musi być wcale smutny, proszę Państwa. Jesień ma swoje dobre strony, chociaż na razie pogoda nie rozpieszcza, ale za to spróbujemy Państwa rozpieścić my. Zobaczmy, co w Studiu 35.
Witamy w Studiu 35. Dziś w programie Zerwiemy łańcuchy, czyli opowiemy o akcji, która ma uświadomić ludziom, jak cierpią psy trzymane na uwięzi. Zaprosimy Państwa do Baborówka na wszechstronny konkurs konia wierzchowego i pokażemy chyba najmniejszy na świecie jacht. To i jeszcze więcej już za chwilę w Studiu 35.
No właśnie, proszę Państwa, już za chwilę rozmowa o psim losie i o tym, jak go zmienić, ale najpierw przenieśmy się do Leszna, a dokładnie nad Leszno.
Tak, proszę Państwa, spadochroniarz jest trochę jak saper. Może popełnić błąd tylko raz i wszyscy spadochroniarze, wyskakując z samolotu, mają jedno marzenie, żeby bezpiecznie wylądować.
I właśnie teraz, proszę Państwa, zobaczmy materiał o tym spotkaniu.
Nie jest to dyscyplina dla każdego, bo nie wystarczy umieć skakać, by zostać mistrzem w tym fachu. A wszystko dlatego, że śmiałkowie najpierw wznoszą się na wysokość 1000 metrów nad ziemię i kiedy już tam są, wyskakują z samolotu i starają się zrobić wszystko, by trafić w specjalny materac, który na ziemi ma wymiary 5 na 5 metrów, ale z takiej wysokości przypomina małą kropkę na mapie. Wygrywa oczywiście ten, kto trafi w sam środek materaca. Najlepsi potrafili znaleźć się 6-7 centymetrów od tego punktu. To dokładnie tak, jakby strzelić w dziesiątkę do tarczy wielkości deserowego talerzyka z odległości kilometra. Godny wyczyn pochwały. Prawda jest jednak taka, że dla najlepszych na świecie to wynik w granicach dobrego, ale nie idealnego, bo najlepsi na mistrzostwach świata lądują niemal w jego środku, a dokładnie zaledwie 2 centymetry od niego, w samym środku deseru.
A już teraz wracamy do rozmowy z naszymi gośćmi. Ja przypomnę, są nimi pani Agnieszka Zabrocka i Katarzyna Szmajder z Fundacji Głosem Zwierząt. Witamy ponownie.
Dzień dobry.
Witamy. Mówiliśmy o tym, że ten happening będzie na Placu Wolności jutro, ale powiedzmy, w czym tak naprawdę jest problem i czy to jest duży problem w Polsce, to znaczy psy na łańcuchach.
No już sam fakt, że akcja jest akcją ogólnopolską, świadczy o tym, że świadczy o zakresie tej akcji, tak? Oczywiście z problemem łańcuchowym mamy do czynienia w całej Polsce. Problem ten dotyczy generalnie prowincji, wsi, bo tam najczęściej spotykamy się z aktami okrucieństwa, czyli trzymania zwierząt.
Znaczy ludzie tam, którzy mieszkają, to oni nie uważają tego za okrucieństwo,
Nie, tam się mentalność zatrzymała, powiedziałabym, na nie wiem, którym roku, w każdym razie no, nie docierają do nich jakieś takie bardzo, bardzo oczywiste fakty, tak, że pies jest czymś złym, że powoduje cierpienie, powoduje ból, że jest to nieetyczne, że powoduje to agresję u psa, tak, agresję, która bardzo często, której ofiarą bardzo często pada sam właściciel psa.
że łańcuch. A co się dzieje?
No właśnie, bo może powiedzmy o tym, że zwierzę to jest przede wszystkim, pies to jest zwierzę stadne.
Tak jest.
One będąc na łańcuchu czuje się odizolowane, samotne, nie ma swojego stada.
Dokładnie, to jest wbrew naturze zwierzęcia, po prostu pies trzymany na łańcuchu, żyjący całe swoje życie na 2 metrach kwadratowych, jest odizolowany de facto od ludzi, od innych zwierząt, od roślin. W naturze psa jest podejść, powąchać, zapoznać się. Taki pies Dokładnie, pobiegać.
Pobiegać.
Przecież te psy tak naprawdę nigdy się nie rozpędzą. Niespuszczane z łańcucha, żyjące na 2 metrach kwadratowych nigdy nie pobiegają. To jest po prostu koszmar. Te zwierzęta też najczęściej nie mają opieki weterynaryjnej, także one wcale tak długo nie żyją, umierają w męczarniach i te zwierzęta są na wsi traktowane mechanicznie, to znaczy jako alarm, jako dzwonek. No, nie chcę też obrażać do końca wsi, bo tak naprawdę znam wiele osób żyjących na obszarach wiejskich, które traktują zwierzę z dużym szacunkiem, a zdarzają się też jej interwencje łańcuchowe w miastach. Na przykład mieliśmy psa na łańcuchu trzymanego w centrum Poznania na parkingu, jako też alarm. Także no to jest generalnie problem bardzo, bardzo dużych rozmiarów.
Tylko że to wszystko, o czym panie opowiadają, to właściwie w rozumieniu prawa aktualnie obowiązującego w Polsce, czyli od 1 stycznia, jest już wykroczeniem bądź wręcz
Mhm.
Jest.
przestępstwem.
Dokładnie, tylko mało kto o tym wie.
No właśnie, powiedzmy, jak wyglądają te przepisy, czy one się rzeczywiście przełożyły na poprawę sytuacji zwierząt?
Znaczy ja może powiem w ten sposób, że ta akcja ma kilku adresatów, tak? Adresatem jesteśmy wszyscy my, państwo tutaj w studiu, ludzie, którzy jutro przyjdą na Plac Wolności, wszyscy, którzy nas w tej chwili oglądają. Natomiast adresatem jest również policja, jest Straż Miejska. Przypomnijmy, że zgodnie z nową ustawą o ochronie praw zwierząt, ustawa ta nakłada na policję i na Straż Miejską ustawowy obowiązek reagowania w przypadkach niecierpiących zwłoki, tam gdzie zachodzi bezpośrednie podejrzenie, że zagrożone jest życie lub zdrowie zwierzęcia. Czyli nie może być miejsca sytuacja, kiedy my jako osoba prywatna dzwonimy, zgłaszamy taką jakąś no, Sytuację, która budzi nasz niepokój i policja nam odmawia, tak? Policja musi zareagować, podobnie jak Straż Miejska.
A zdarzały się takie przypadki, że...
Zdarzały się.
Dokładnie.
Natomiast bardzo często nie dzwonimy, ponieważ boimy się, ponieważ z drugiej strony telefonu słyszymy pytanie, proszę o podanie imienia i nazwiska jako osoby zgłaszającej. Po to są fundacje, że jeżeli my, jako osoba prywatna, boimy się to zgłosić, zadzwońmy do fundacji. Fundacja nie ma takich oporów.
Jak znaleźć kontakt do takiej fundacji jak wasza? Bo rozumiem, że to nie jest jedyna, która coś takiego może zrobić, może pomóc.
Mhm.
W tej chwili internet. Internet jest odpowiedzią na wiele pytań. Wystarczy wrzucić hasło, interwencję, pomoc zwierzętom, tak?
Chociażby na stronie Schroniska Poznańskiego są wymienione fundacje, które pomagają psom, kotom, także naprawdę nie jest trudno znaleźć kontakt, tylko trzeba chcieć, bo tą akcją tak naprawdę no, my się nie łudzimy, że ludzie, którzy trzymają te psy na krótkich łańcuchach, po tej akcji doznają olśnienia i pójdą je spuszczą z łańcuchów. My chcemy trafić do ludzi normalnych, przeciętnych Polaków, którzy są świadkami takich sytuacji i nie reagują. Chcemy uwrażliwić, chcemy pokazać, że tak naprawdę wyjedziecie Państwo 20 kilometrów za Poznań w dowolnym kierunku, tak? Czy to jest Swarzędz, czy gmina Dopiewo, to ten problem istnieje na co trzecim
A
A proszę
podwórku, tak?
chcielibyśmy, żeby wszystkie psy były tak szczęśliwe jak te, które możecie teraz panie i państwo oglądać za naszymi plecami. Jest generalnie, jak z pani doświadczenia wynika, że ta świadomość zwiększa się mimo wszystko u ludzi z biegiem lat?
Zwiększa się, zwiększa się. Ja chcę powiedzieć, że jutro spotykamy się w wymiarze symbolicznym, tak? Każdy będzie się mógł przykuć do budy, poczuć, tak, co czuje ten pies. Natomiast w poniedziałek wyruszamy w teren, my, proszę Państwa, dostajemy coraz więcej zgłoszeń.
powiedzieć, czy takie zgłoszenia kończą się tym, że panie przychodzą i powiedzmy zabieramy psa i koniec, czy jest jakby szansa rehabilitacji tego właściciela,
Zależy od przypadku.
Wszystko zależy.
żeby on jednak coś zrozumiał, czy ci ludzie reagują, kiedy im tłumaczycie?
Tak, bardzo często reagują, bardzo często to pierwsze spotkanie kończy się rozmową, bardzo często widzimy efekty już po pierwszym spotkaniu. Najczęściej niestety kończy się to tym, że zwierzę musi być zabrane. Natomiast wiadomo, jakie są realia w Polsce, tak?
Mhm.
Schroniska są przepełnione, także nie zawsze
Nie mamy gdzie
Więc na pewno
zabranie psa jest...
zabierać.
lepszym wyjściem byłoby, żeby ludzie lepiej rozumieli potrzeby swoich zwierząt.
Oczywiście, że tak, najważniejsze, że pies... Oczywiście, że tak, jak najbardziej.
Dokładnie, dokładnie.
Pies powinien zostać u swoich ludzi, u swojego opiekuna, tam jest mu, powinno mu być najlepiej.
Tam, gdzie jego miejsce, jeżeli człowiek zdecydował się posiadać zwierzę, nie każdy musi mieć psa, tak? Dlatego jeżeli podejmujemy taką decyzję, no to zapewnijmy mu jakieś warunki i niech to zwierzę tam zostanie. My naprawdę nie chcemy odbierać ludziom zwierząt.
A z czego z Państwa zdaniem wynika taka mała wrażliwość ludzi, no nie tylko w Polsce, wobec zwierząt? Dlaczego, skąd te poczucie, że to jest gorsza istota, nam podwładna?
Bo tak zawsze było, bo tak zawsze było na wsi, że pies się rodził, tak, z jednego psa rodziło się 5 psów, jeden zostawał, 4 były natychmiast topione, tak, tak z dziada pradziada. Do dzisiaj na wsi takim podstawowym menu psa jest po prostu chleb namoczony w wodzie i tak robiły poprzednie pokolenia i tak robi dzisiejsze pokolenie.
No to nie jest zbyt zdrowa karma <laughs> dla nikogo.
Dlatego, oczywiście, że tak, dlatego adresatem tej akcji są również nauczyciele, tak, uczmy dzieci, tak, mówmy dzieciom, jak to powinno
A może
Profilaktyka.
wyglądać, profilaktyka, oczywiście.
warto byłoby wprowadzić jakiś taki program, żeby on był nauczany może nie szczególnie we wiejskich szkołach właśnie, bo może niekoniecznie w miastach, gdzie
Mhm.
Tam, gdzie te dzieci się w
Wszędzie,
powiedzmy łatwiejszy jest
domach tego nie nauczą.
wszędzie, wszędzie.
dostęp do informacji, do innych wzorców kulturowych, ale właśnie w tych mniejszych miejscowościach.
Byłoby idealnie. My też prowadzimy akcje edukacyjne. Jeździmy do szkół, byliśmy nawet w przedszkolu, do gimnazjów, do szkół podstawowych z lekcjami edukacyjnymi. Opowiadamy dzieciakom, młodzieży, jak zajmować się zwierzakiem, bo tak naprawdę dzieci, ludzie młodzi, mali kochają wszystko, co się rusza. Kochają psy, kochają koty, krówki, świnki, wszystko.
I wystarczy zaszczepić im, prawda, tą wrażliwość.
Tak, także widzimy, idąc dalej do szkół już podstawowych i liceów, że już się zmienia podejście, tak, że już kotów nie lubię, bo koty są fałszywe. I to się znikąd nie bierze, tak,
Mhm. To się słyszy dziś.
Ale pani akurat lubi koty. <laughs>
Ja akurat mam 5, tak, to się znikąd nie bierze, tak, to się bierze od rodziców, z jakichś tam
A ja
Pewne stereotypy, tak.
stereotypów, przekonań, tak, które funkcjonują od dawien dawna. Natomiast my staramy się to zmienić właśnie jeżdżąc też do dzieci z akcjami edukacyjnymi.
jeszcze chciałam...
I takim stereotypem jest też to, że pies właśnie, dlaczego pan pyta, dlaczego tak zawsze, bo stereotypem jest to, że pies nie czuje, tak, bólu, pies nie nudzi się, tak, pies może sobie przy tej budzie siedzieć bardzo długo, bo pies
Tak. No tak. Może nic nie jeść, prawda?
Pies nie ma
jest narzędziem do
To de facto
duszy, tak?
pilnowania.
jego
Pies nie ma duszy.
No dokładnie.
psychika straszliwie się zmienia, w końcu staje się obcy, osowiały albo przesadnie agresywny.
I agresywny.
Agresywny, dokładnie.
A ja jeszcze chciałam zapytać Pani o te łańcuchy, bo te, jak tak jak już Pani wspomniały wcześniej, one nie przypominają do końca te,
Mhm.
Nie,
którymi są przykute.
Nie, to są leciutkie
Powiedzmy o
one są
łańcuchy.
warunkach, te,
lekkie, drobne
No powiedzmy, że taki
które mają,
i długie, długie.
łańcuch to duży pies by zerwał w 5 minut.
Dokładnie. To są łańcuchy kupione na potrzeby akcji. Tak naprawdę psy są przykuwane łańcuchami, które są używane do trzymania krów. Także to są wielkie, ciężkie łańcuchy. Niejednokrotnie psy nie posiadają nawet obroży, tak? Czyli są po prostu te łańcuchy zawiązane wokół szyi.
czyli rani im szyję.
Zakładamy małemu szczeniakowi, inaczej, zakładamy małemu szczeniakowi łańcuch na miarkę szyi szczeniaczka i ten piesek rosnąc, tak nie powiększamy tej pętelki, tak?
I on rośnie. Mhm. Nie rozciąga. Mhm.
Więc naturalną rzeczą jest to, że to po prostu wrasta w skórę i takich przypadków mamy całkiem sporo.
Także te psy...
Nadal, do tej pory.
Dokładnie, to jest naprawdę, wystarczy wyjechać 20 km za Poznań. Także te zwierzęta są izolowane, wtedy stają się też agresywne. Potem nagle zdarzają się przypadki, że pies się zerwał z łańcucha, pogryzł dziecko, pogryzł człowieka, tak? I jest wielki lament w mediach, że psy są agresywne, że trzeba je trzymać.
A powinniśmy mieć pretensje przede wszystkim do samych siebie.
Sami do siebie, dokładnie.
Dziękujemy Pani bardzo
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy uprzejmie.
Dziękujemy serdecznie.
serdecznie za wizytę w studio. Akcja Zerwijmy łańcuchy, proszę Państwa, już jutro. Serdecznie Państwa zachęcamy do wzięcia w niej udziału. Podobnie